To był egzamin z kondycji fizycznej i wytrwałości. W ekstremalnych warunkach na kortach TTKF w Koninie rozegrano Mistrzostwa Wielkopolski w tenisie ziemnym mężczyzn. Do finału zakwalifikowali się najmocniejsi. W kategorii Open zwyciężył Michał Karmowski, pokonując Dawida Mikułę. W kategorii 50+ pierwsze miejsce na podium wywalczył Mariusz Kaźmierczak.
Poziom jest na bardzo, bardzo wysoki. Myślę, że oceny, które do nas trafiają, to są bardzo imponujące. Nieskromnie to brzmi, ale takie są fakty. Pod względem technicznym, sportowym obiekt mamy przygotowany perfekcyjnie. Zawodnicy są bardzo zadowoleni. No, aura jest wspaniała, aczkolwiek nawet zanadto, ponieważ mamy 34 stopnie i to jest bardzo męczący turniej dla zawodników, którzy
W zmaganiach wzięli udział reprezentanci Konina, Poznania, Wrześni, Kalisza, ale także Łowicza i Wrocławia. Trudne warunki utrudniały zawodnikom grę. Nie wszystkim los sprzyjał. Krok od półfinału był Jakub Dańczak, którego zaskoczyła kontuzja. Zawodnik z Łowicza nie ukrywał rozczarowania.
Jest duże rozczarowanie, bo prowadziłem i byłem w stanie wygrać, ale niestety no. Dokładnie tak. Nie mam na to wpływu i przykro mi, ale jakby to już jakby to nic więcej nie byłem w stanie zrobić i to jest najgorsze w tym wszystkim, że tak naprawdę bezradność wzięła górę i nie byłem w stanie kontynuować gry. Jest niedosyt, bo byłbym w stanie, tutaj ograłem kolegę, który zaraz będzie w finale, więc no jest smutek, ale są ważniejsze sprawy niż tenis, to nie jest najważniejsza rzecz w życiu.
W nieco lepszych warunkach grali zawodnicy z grupy 50+.
Bardzo fajnie, tym bardziej, że moją kategorię, czyli kategorię oldboyów 50+, zorganizowano pod balonem, gdzie warunki były zdecydowanie lepsze niż na zewnątrz. Pewnie byśmy nie dali rady rozegrać tego turnieju na otwartym terenie.
Ja zakończyłem na ćwierćfinale, udało mi się wyjść z grupy. No, bardzo dziś jest ciepło, ale to nam nie przeszkadza, żeby rywalizować na fajnym poziomie, bawić się przede wszystkim i jest ogólnie fajnie. Miałem dużo przerw, ale generalnie no już na 20 parę lat temu, ale trochę przerw było w międzyczasie, ale cały czas się wraca do tego sportu, bo to bardzo fajny sport i fajnie, fajnie się bawimy.
Bardzo przyjemna dyscyplina, która wymaga zarówno i myślenia, i wysiłku fizycznego, co zresztą było dzisiaj widać na kortach, że niektórzy dużo młodsi zawodnicy słabli, a starzy jakoś sobie jeszcze radę dają. Ja jestem bardzo zadowolony, dlatego że no, obiekt jest wspaniały tutaj nad zalewem, takim można jeziorkiem powiedzieć. Zresztą jestem tam w zarządzie tych naszych kortów i robimy co możemy, nie? Żeby uatrakcyjnić właśnie poprzez takie turnieje, poprzez szkołę tenisa, czyli zawsze zapraszamy młodzież, rodziców i organizujemy właśnie takie imprezy, żeby ten tenis w Koninie istniał.
Od 1 lipca Stowarzyszenie TKKF będzie szkolić młodzież. W tym celu uruchomi Akademię Tenisową. Cały czas trwa Liga Tenisowa, jedna z największych w kraju, która skupia 50 mężczyzn i 11 kobiet. To jej druga edycja.